Cześć, witajcie. Na dzisiaj kolejny wzór, bardzo łatwy, bardzo prosty wzór. Wzór dla tych z Was, którzy są początkujący. Nie boję się tego powiedzieć, że w stu procentach dla wszystkich <laughs> początkujących, bo wzór w sumie jest robiony z prawych i lewych oczek znowu. Ja robię z tego y, kocyk dziecięcy, ponieważ y, w, w, august, y, w sierpniu znowu będziemy dziadkami, no i babcia zaczęła już dziergać, to jest jeszcze dużo czasu, ale ten czas tak szybko leci, że nie obejrzy się. Prawa strona, lewa strona, lewa strona, prawa strona, obojętnie jak na to patrzycie, słuchajcie, to może być wasza lewa strona, to może być prawa strona, tu nie ma tego, to nie ma znaczenia. Zobaczcie, ten wzór jest taki, że możecie go z obu stron używać, widzicie? Ja dlatego razem z synową wybrałam, bo pytałam się jej, jaki wzór najbardziej by się jej podobał. Wybrałyśmy ten wzór, ponieważ on jest naprawdę jak ko-, kocyk. Możecie kłaść z, z tej strony na wierzchu, czy z tej strony. Popatrzcie, on jest uniwersalny, ten wzór. Bardzo prosty do zrobienia. Zaraz Wam powiem, z jakiej włóczki to robiłam. Jak ten kocyk będzie już gotowy, obiecuję Wam, że pokażę Wam go w całości. Dzisiaj powiem Wam, z jakiej włóczki to robię, ale później to jeszcze potrwa. Przypomnę Wam y, y, tą włóczkę, jeżeli chcecie, y, taki kocyk będziecie chcieli sobie robić i tak dalej. Dzisiaj tylko ten wzór Wam pokażę, dobrze? A więc, tak jak powiedziałam, możecie go wykorzystywać z obu stron. Szkic do tego wzoru oczywiście mam dla Was. Nie ma problemu. Szybciutko Wam powiem tylko o tej włóczce, tak dla tych z Was, którzy już chcieliby zacząć robić ten, ten kocyk, bo Wam się spodoba ta włóczka. Słuchajcie, to jest, są, są dyskusje pomiędzy mną a synową. Synowa mówi, że to jest taki baby blue. Ja bym powiedziała, że to nie jest baby niebieski kolor, to jest dla mnie to jest bardziej mint, to znaczy miętowy taki, <laughs> na to można powiedzieć. Wydaje mi się, że to z niebieskim to chyba nawet nic nie ma wspólnego. Popatrzcie, tu jest niebieski, to jest, to jest y, duża dosyć różnica. Dla mnie to jest taka, taka mięta jasna, y, powiedziałabym. Dobrze, to jest Gründl, y, Big Mama znowu.
Duży kłębek, sto procent, poczekajcie, sto procent akrylu. W czterystu gramach mamy tysiąc czterdzieści metrów. Ja kupuję często te włóczki z tej firmy, ponieważ to są duże kłęby. Na druty o grubości trzy i pół do czterech i pół milimetrów. Numer koloru, jeżeli Wam się spodoba ten kolor, gdzie to ja tu miałam ten numer koloru? Kolor sto trzydzieści cztery. To są, tak jak powiedziałam, duże kłęby. Ja w tej chwili robię z takiej, znaczy z innego koloru, ale z tej firmy robię sobie sweterek i mam go na fotelu, słuchajcie, w tym wielkim kłębie i to jest, to jest tragedia. Nie chciałam po prostu zwijać tego kłębka, bo nie chciałam robić połączeń, ale jeżeli to zwińcie sobie, jeżeli będziecie kupowali taką włóczkę, zwińcie sobie na mniejsze kłębki, bo jeżeli siedzicie w fotelu i dziergacie, to jest tragiczne z tym wielkim kłębem yy, przy sobie. Yy, no dobrze, teraz przejdźmy szybciutko do szkicu. Ja ten szkic jak zwykle zrobiłam dla Was w kolorze. No, ustawiaj się, ustawiaj się. Ym, zrobiłam w kolorze, żeby to lepiej Wam wytłumaczyć, żeby Wam lepiej to pokazać. Słuchajcie, lewe oczka mamy liczbę oczek podzielną przez szesnaście, to jest zawsze to, co jest w czerwonym kwadraciku, plus dwa oczka przed raportem, plus cztery oczka po raporcie. Na wysokość mamy dwanaście rzędów, trzynasty powtarzamy znowu od pierwszego. Na czarno zaznaczone są lewe oczka, na niebiesko prawe oczka. Te literki V yy, z tą kreseczką poprzeczną, na zielono zaznaczone, to są dwa oczka przenosicie z lewego drutu na prawy, nić przed robótką, nie przerabiacie tych oczek. Natomiast te V z tą y, na czerwono zaznaczone, to przenosicie te dwa oczka bez przerabiania, ale nić jest za robótką. To wszystko Wam w trakcie robótki pokażę. Ja z Wami będę robiła dzisiaj. Aha, chciałam jeszcze coś powiedzieć. Widzicie, ja za szybko gadam. Ja tutaj zaznaczyłam Wam prawe, znaczy parzyste, nieparzyste i parzyste rzędy. Bo ze względu na to, że będzie Wam się lepiej, to może wzrokowo. Ja na przykład jestem wzrokowiec. Ja, ja muszę patrzeć i jak popatrzę, to po którymś tam razie ja już nie potrzebuję tego szkicu, wiem co i jak robić dalej. Zaznaczyłam te parzyste rzędy tylko dlatego, że ci z Was, którzy są naprawdę początkujący i, i, i rozpoczynają, dziergać to, żebyście po prostu wiedzieli, dlatego że tam w tym wzorze są te zdejmowane te oczka, znaczy przenoszone bez y, przerabiania, żeby to dla Was było łatwiejsze. Zapiszcie sobie pod tym szkicem, jak go sobie przerysujecie, co te znaczki oznaczają. W trakcie dziergania teraz zobaczycie, jak to się robi. Ja razem z Wami będę dzisiaj dziergała jeden raport na szerokość, jeden raport na wysokość. A więc nabrałam liczbę oczek. Ja już tutaj widzicie, mam jeden raport, przerobiłam na szerokość i na wysokość. Na drucie mam liczbę oczek podzieloną przez szesnaście, to znaczy mam szesnaście oczek dla jednego raportu, plus dwa oczka przed, plus cztery po, plus dwa oczka brzegowe. Te oczka brzegowe ja przeważnie nigdy nie zaznaczam na szkicu, ale mówię o tym także, że wiecie, że one tam są. A więc rozpoczynamy oczkiem brzegowym. Pierwsze zdejmuję, nie przerabiam. Ostatnie przerabiam zawsze na lewo. Wtedy macie taki ten kancik, ten rancik bardzo czysty, ładny. I rozpoczynamy przed raportem. Dwa oczka lewe. Pierwsze i drugie. Rozpoczynamy pierwszy raport. szesnaście oczek lewych. To znaczy, może żeby to skrócić, w pierwszym rzędzie wszystkie oczka, i te przed raportem, i te po raporcie, przerabiacie na lewo. To może w ten sposób będzie łatwiejsze. Dopiero będziemy mówili o, o raportach, jak przejdziemy już tam, gdzie trzeba przenosić te oczka i tak dalej. Dobrze, w tej chwili robimy wszystkie oczka na lewo. Ten wzór możecie nie tylko dla, na kocyki dziecięce wykorzystać, możecie go również wykorzystać na czapki, możecie na szale. On jest, zobaczcie, popatrzcie, szalik. Dla mnie to będzie super na szalik by było, ponieważ ma dwie strony bardzo ładne. Lewe, lewe i tak dalej do końca. I ostatnie oczko brzegowe przerabiam oczywiście na lewo. Gotowe. Odwracacie waszą robótkę. Jesteście teraz w drugim rzędzie, drugi rząd. Przerabiacie wszystkie oczka na prawo. To znaczy brzegowe zdejmuję i obojętnie, czy to są przed, czy po raporcie, ja wszystkie oczka przerabiam na prawo. I teraz chciałabym Wam powiedzieć, że y, y, widzicie, że ja przerabiam oczka na prawo, wsuwając prawy drut pod tylnią ściankę. Ja nie robię plas-, y, klasycznym sposobem prawych oczek, ale jeżeli chcecie, y, po, y, dziergacie klasycznym sposobem, klasycznym to jest wsuwając prawy drut pod przednią ściankę, to nie ma znaczenia w tym wypadku. Dziergajcie tak, jak, jak Wam najwygodniej jest, tak jak żeście się nauczyli, tylko jeżeli zaczniecie klasycznym od początku, to róbcie do końca klasycznym, tak samo jak ja tymi y, pod tylnią ścianką. Ostatnie jest oczywiście oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. Jesteśmy teraz w trzecim rzędzie.
I rozpoczynamy oczkiem brzegowym, a następnie mamy dwa oczka na prawo, to są oczka przed raportem. Pierwsze i drugie. Rozpoczynamy pierwszy raport, cztery prawe. Raz, dwa, trzy, cztery. Na pewno dziwicie się, bo dopiero przed chwilą powiedziałam, że, że wsuwam drut, robiąc prawe pod tylnią ścianką, ale one mi tu schodzą z drutu jako lewe oczka, więc przerabiam je pod przednią ścianką. To jest troszeczkę skomplikowane, ale to jest mój, mój błąd <laughs> życiowy, który się nauczyłam jako młoda dziewczyna i, i, i po prostu ja tak robię. Jak róbcie tak te oczka prawe, jak nauczyliście się, jak wam jest najwygodniej. Jesteśmy teraz, zrobiliśmy cztery, tak, cztery prawe. Jesteśmy teraz w tej chwili yy, przy zielonej literce V z tą poprzeczną kreseczką. A więc bierzecie włóczkę przed robótkę i te kolejne dwa oczka przenosicie bez przerabiania z lewego na prawy drut. Włóczka jest przed robótką. Ona wędruje z powrotem do tyłu i robicie teraz sześć oczek prawych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. I znowu to samo. Włóczka przed robótkę. Kolejne dwa oczka przenosicie bez przerabiania z lewego na prawy drut. Włóczka wędruje, nić wędruje za robótkę. Dwa oczka prawe. I tak powtarzacie taką ilość raportów, jaka potrzebna jest Wam dla Waszego projektu. Po ostatnim raporcie robicie cztery oczka na prawo, to są te oczka dla symetrii, i oczko brzegowe na lewo. Czekajcie, bo mi spadło. Prawe to ma być i oczko brzegowe na lewo. Gotowe. Odwracamy robótkę i patrzycie na szkic od lewej strony do prawej, rząd czwarty. Przed raportem mamy cztery oczka lewe, oczywiście oczko brzegowe i teraz robimy najpierw cztery lewe oczka. To są te przed raportem. I rozpoczynacie pierwszy raport. Dwa lewe i czerwone V. Nić zostaje za robótką, kolejne dwa oczka przenosicie bez przerabiania z lewego na prawy drut. Zobaczcie. Następnie robimy sześć oczek lewych. Pierwsze, drugie, no, trzecie, czwarte <clears throat> i szóste. I znowu dwa przenosimy. Nić zostaje za robótką. Cztery lewe.
Po tych czterech lewych po, yy, powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim raporcie macie dwa oczka na lewo dla symetrii i oczko brzegowe. Gotowe. Odwracacie waszą robótkę i jesteście teraz w piątym rzędzie i ten piąty rząd jest identyczny jak trzeci. Ja z wami zostanę, jeżeli już wiecie, jak to robić, to możecie przesunąć mnie, dalej przewinąć, nie musicie mnie słuchać. A więc po oczku brzegowym w piątym rzędzie robimy dwa oczka dla symetrii na prawo. Rozpoczynamy pierwszy raport. Cztery oczka prawe i czwarte. I znowu nić wędruje przed robótkę. Kolejne dwa oczka przenosimy, nie przerabiamy, nić za robótkę. Sześć oczek przerabiamy na prawo. Piąte i szóste. Nić wędruje przed robótkę, kolejne dwa oczka przenosimy, nie przerabiamy. Nić za robótkę, dwa oczka prawe. I powtarzacie po tych dwóch oczkach prawych, powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim raporcie robicie cztery oczka dla symetrii na prawo i jedno oczko na lewo, to jest oczko brzegowe. Odwracacie robótkę i robicie szósty rząd. Szósty rząd jest identyczny jak rząd czwarty. A więc po oczku brzegowym mamy dla symetrii cztery oczka lewe i rozpoczynamy raport. Dwa na lewo, nić zostaje za robótką, kolejne dwa oczka przenosimy, nie przerabiamy. Sześć oczek na lewo, piąte i szóste i dwa oczka przenosimy, nie przerabiamy, nic za robótką. Cztery oczka lewe. I powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim waszym raporcie robicie dwa oczka na lewo i oczko brzegowe. Jesteśmy teraz w siódmym rzędzie i rozpoczynamy oczkiem brzegowym, zdejmujemy je, a następnie mamy wszystkie oczka, przerabiamy na lewo. One nam schodzą tutaj z drutu jako prawe oczka, a więc może być Wam troszeczkę ciężej je robić, ale pomimo tego to jest do zrobienia i musicie je wszystkie na lewo przerobić. A więc w ten sposób robimy wszystkie oczka na lewo. Również te, które zdejmowaliście bez przerabiania, również te będą przerabiane do końca na lewo. I tak w ten sposób do końca. Rząd ósmy, oczko brzegowe i w rzędzie ósmym przerabiamy wszystkie oczka na prawo.
Te dla symetrii również, także tutaj nie musicie nic liczyć, obliczać. Tu mamy wszystkie oczka na prawo. Zobaczcie, i te oczka, które zdejmowaliście, one już się tak przeciągnęły, zrobiły się takie naciągnięte i bardzo ładnie to później będzie Wam wyglądało. A więc róbcie wszystko na prawo. To jest naprawdę bardzo prosty i naprawdę bardzo ładny wzór. Ym, dlatego zawsze mówię na początku dla początkujących czy nie dla początkujących. Ja staram się robić bardzo dużo wzorów czy, czy wideo, filmów dla tych z Was, którzy są początkujący. Odwracacie Waszą robótkę i jesteśmy teraz w dziewiątym rzędzie. I w dziewiątym rzędzie po oczku brzegowym, czekajcie, bo coś teraz, coś mi się tam zahaczyło. Po oczku brzegowym mamy dwa oczka dla symetrii, które przerabiamy na lewo. Pierwsze i drugie. I teraz mamy znowu tą literkę V w kolorze zielonym z tą poprzeczną kreseczką, to znaczy nić kładziecie przed robótką i te kolejne dwa oczka z lewego drutu przenosicie bez przerabiania na wasz prawy drut. Nić wędruje za robótkę. Robicie sześć oczek na prawo. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte i szóste. I znowu nić przed robótkę, dwa oczka przenosicie, nie przerabiacie. I znowu sześć prawych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Gotowe. I powtarzacie wasze raporty, taką ilość, jaką potrzebujecie dla waszego projektu. Po ostatnim waszym raporcie wędruje nić przed robótkę, to są te oczka dla symetrii, dwa przenosicie bez przerabiania, kolejne dwa oczka przerabiacie na prawo i oczko brzegowe przerabiacie na lewo. To był teraz y, nasz dziewiąty rząd. Odwracamy robótkę i jesteśmy w rzędzie dziesiątym. Po oczku brzegowym robimy dwa oczka na lewo. Pierwsze i drugie. Nić zostaje za robótką, kolejne dwa oczka przenosimy bez przerabiania. Rozpoczynamy pierwszy raport. Sześć oczek lewych, czwarte, piąte i szóste. Dwa przenosimy nić za robótką i sześć lewych. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte i szóste. Dwa przenosimy I dwa prawe dla symetrii. I oczko brzegowe. Odwracamy naszą robótkę i robimy kolejny rząd. Czekajcie, tak, jest wszystko dobrze. Robimy kolejny rząd. Dwa, y, oczko brzegowe. I teraz mamy dwa oczka prawe. Pierwsze i drugie. Poczekajcie, bo coś mi się tutaj kręci. A więc y, w jedenastym rzędzie oczko brzegowe, dwa oczka prawe, nić przed robótkę, dwa oczka przenosimy z lewego drutu na prawy, to już jest y, pierwszy, w pierwszym raporcie jesteśmy. Następnie nić wędruje za robótkę i robimy sześć oczek na prawo. Pierwsze, drugie, trzecie, piąte i szóste. Znowu nić przed robótką, dwa oczka przenosimy bez przerabiania i znowu sześć oczek prawych. Raz, dwa, pięć i sześć. I od tego momentu powtarzacie wasze raporty, tyle tych raportów, co potrzebujecie dla waszego projektu. Po ostatnim raporcie robicie oczka dla symetrii, nić przed robótkę, dwa zdejmujecie bez przerabiania i dwa oczka prawe, pierwsze i drugie i oczko brzegowe na lewo. Odwracacie znowu robótkę i robicie wasz ostatni, dwunasty rząd. Z lewej na prawo patrzymy na szkicu. Oczko brzegowe zdejmujemy, dwa oczka lewe i dwa oczka przenosimy, nić zostaje za robótką i te kolejne oczka są przenoszone. Rozpoczynamy pierwszy raport. Sześć oczek przerabiacie na lewo. I jeszcze jedno. Nić zostaje za robótką, kolejne dwa oczka przenosicie. I znowu sześć, czy sześć na lewo robicie w tej chwili. Szósty. Nić za robótką, kolejne dwa oczka przenosicie, nie przerabiacie. I powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim raporcie macie dwa oczka na lewo i oczko brzegowe, które przerabiam też na lewo. Gotowe. Tak to cudo wygląda po przerobieniu dwóch raportów na wysokość i jednego raportu na szerokość. Zobaczcie, tak ono, tak ten wzór wygląda.
I musicie przyznać, że obie strony są bardzo ładne, prawda? Tak jak powiedziałam, ten szkic to możecie sobie przerysować. Jak widzicie, on jest bardzo łatwy. Jak za każdym razem możecie sobie wziąć na pauzę to wideo, na stop i po prostu to przerysować. Życzę Wam miłego dziergania i zostańcie zdrowi do następnego razu, do następnego mojego filmu. Cześć!